Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmiczda i w dzisiejszym materiale na tym kanale postaram wam się przedstawić wszystkie najważniejsze informacje dotyczące sposobu na tańszy karnet bojowy nowego sezonu drugiego. A więc, jak sami dobrze wiecie, dosłownie co każdy sezon w grze Fortnite na tym kanale pojawia się specjalny odcinek dla was, w którym pokazuję wam, jak dokładnie wykorzystać sposób na tańszy karnet bojowy kolejnego sezonu, który trafi do gry. W tym przypadku, jak sami dobrze wiecie, będzie to sezon drugi rozdziału trzeciego, no i to właśnie w tym filmie na tym kanale postaram wam się przetłumaczyć, jak dokładnie kupić ekipę Fortnite i kiedy dokładnie wykorzystać sposób na tańszy karnet bojowy nowego sezonu. Dodam też od razu, tak jak mogliście usłyszeć w poprzednim zdaniu, cały sposób będzie powiązany oczywiście z ekipą Fortnite i tym co zawsze, no ale dla osób, które jeszcze nie wiedzą, postaram się tutaj wytłumaczyć wszystko od samego początku do samego końca. A więc sposób, który dzisiaj wam przedstawię, jest oczywiście powiązany z ekipą Fortnite, czyli pakietem, który kupujecie co miesiąc. Oczywiście nie każdy go kupuje, ale osoby, które go kupują, dostają dodatkowe rzeczy do gry Fortnite. Między innymi są to oczywiście V-dolce, jest to 1000 V-dolców po każdym odnowieniu ekipy, dodatkowy skin z jednego i oczywiście kolejnego miesiąca, na który przypadnie ekipa, no i oczywiście są tam jeszcze jakieś bonusowe itemy i przy okazji karnet bojowy. Jak sami dobrze wiecie, jeżeli kupicie ekipę Fortnite w odpowiednim czasie, w odpowiednim dniu i w odpowiednim miesiącu, dostaniecie też karnet bojowy kolejnego sezonu całkowicie za darmo, po prostu na swoje konto. No i tutaj chciałbym bardziej dokładnie wyjaśnić wam cały ten sposób z karnetem bojowym, ponieważ nie jest to aż tak bardzo proste, a zwłaszcza dla osób, które pierwszy raz będą to robić i ogólnie pierwszy raz będą kupowały ekipę Fortnite na swoje konto w grze. A więc, tak jak już mogliście usłyszeć dosłownie chwilkę temu, żeby wykorzystać cały ten sposób z tańszym karnetem bojowym nowego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, musicie wykupić pakiet ekipy Fortnite w odpowiednim dniu i o odpowiedniej porze. No w sensie, żeby skorzystać z tego sposobu na tańszy karnet bojowy w grze Fortnite, musicie po prostu kupić ekipę Fortnite miesiąc przed startem nowego sezonu, który trafi do gry. Ponieważ, jak sami dobrze wiecie, ekipa Fortnite jest ważna przez równe 30 dni od dnia, w którym wy ją zakupicie, czyli przykładowo, jeżeli kupicie ekipę Fortnite 10 lutego, to będzie ona ważna do 10 marca. Nowy sezon drugi rozdziału trzeciego przypada, jak sami dobrze wiecie, na 20 marca, no i to właśnie w lutym, czyli 20 lutego, wy musicie wykupić ekipę Fortnite, żeby dostać karnet bojowy nowego sezonu drugiego w rozdziale trzecim w tej ekipie, którą zakupicie w miesiącu lutym. Oczywiście jest to sposób, w którym wydacie 50 zł, ale dodatkowo dostaniecie do tego karnet bojowy, dwa skiny, 1000 V-dolców, karnet bojowy jeszcze w tym obecnym sezonie pierwszym, no i właśnie na ten sezon drugi. Jednakże zanim przejdziemy do dalszych informacji odnośnie tego sposobu, to chciałbym was wszystkich poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad 50% osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Migao2 Wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, powróćmy sobie do naszego głównego tematu tego oto filmu, czyli oczywiście tańszego karnetu bojowego na nowy sezon drugi rozdziału trzeciego. No i wracając oczywiście do naszego tematu, to teraz chciałbym tutaj wszystkim wytłumaczyć, dlaczego lepiej kupić ekipę Fortnite przed startem nowego sezonu niż po starcie nowego sezonu, który trafi już do gry. A tylko dlatego, że jeżeli kupicie ekipę Fortnite przed startem nowego sezonu, który trafi do gry, to nie dość, że otrzymacie V-dolce, czy tam po prostu karnet bojowy jeszcze w tym starym sezonie pierwszym i będzie to albo V-dolce za karnet, albo po prostu sam karnet, no i oczywiście karnet bojowy na nowy sezon drugi. Dodatkowo, jeżeli kupicie ekipę Fortnite między 20 tak mniej więcej drugim, czy tam 3 lutym, a samym ostatnim dniem lutego, to dodatkowo nie dość, że poznacie ekipę Fortnite na marzec i będziecie wiedzieć, jak będzie ona wyglądała, to dodatkowo dostaniecie jeszcze przedmioty z lutego, no i z tego marca. Jeżeli przykładowo kupicie ekipę w marcu, ponieważ też tak możecie, to niestety, ale przedwcześnie nie poznacie tego skina, który będzie w kolejnym miesiącu, no i dlatego najlepiej kupić ekipę Fortnite w lutym, ponieważ poznacie wszystkie ekipy i będziecie wszystko po prostu wiedzieć. Mam nadzieję, że tym filmem, tak samo jak co każdy sezon, wytłumaczyłem każdej osobie dokładnie, co musi zrobić, żeby skorzystać z tego sposobu na tańszy karnet bojowy nowego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, no i dodam tutaj od razu, że na kanale pojawi się jeszcze jeden taki odcinek kilka dni po tym, jak ten sposób będzie już dostępny. Czyli możecie spodziewać się, że mniej więcej od 20 do 25 lutego na tym kanale pojawi się specjalny dodatkowy odcinek, w którym tak samo jak w tym odcinku wytłumaczę, kiedy dokładnie kupić ekipę i poinformuję was o tym, że już macie kupić tą ekipę, ponieważ teraz jest dostępny ten sposób. Dlatego też, jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć taki oto odcinek na tym kanale, to teraz w komentarzu pod tym odcinkiem napiszcie karnet, a jeżeli serio zobaczę dużo komentarzy, to dodatkowo nagram dla was taki odcinek i przypnę wam serduszka. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące specjalnego sposobu na oczywiście tańszy karnet bojowy nowego nadchodzącego sezonu drugiego w rozdziale trzecim. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tym sposobie i czy wy skorzystacie z tego sposobu, żeby kupić taniej karnet bojowy sezonu drugiego. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!